Jak to jest możliwe, że dotacje na start są przez cały rok, ale nie w każdym miesiącu? Co? To wynika z tego, że mamy kilka rodzajów dotacji na start działalności gospodarczych. Każda z nich ma swoje lokalne terminy, harmonogramy albo regionalne, w których się odbywa. I tak na przykład Urząd Pracy może być lub PFRON, czyli do pięćdziesięciu dwóch tysięcy i stu trzydziestu jeden tysięcy, może być przeprowadzony w formie konkursów, czyli w konkretnych datach, albo w naborze ciągłym, czyli do momentu wyczerpania się środków, chociaż bywają takie powiaty, gdzie wyczerpują się w ciągu kilku godzin. Mamy też lokalne grupy działania do stu pięćdziesięciu tysięcy złotych. No i tutaj te nabory są stosunkowo rzadko, bo raz na rok, raz na dwa i trzeba sprawdzać w miejscowościach do dwudziestu tysięcy mieszkańców, kiedy według harmonogramu będzie taki nabór. Oprócz tego mamy także preferencyjną pożyczkę wsparcie w starcie do stu siedemdziesięciu pięciu tysięcy złotych z możliwością częściowego umorzenia do pięćdziesięciu dwóch i pół tysiąca. Nabory przeprowadzane są przez wojewódzkich operatorów, z reguły jest ich kilku w danym województwie, a nabory przeprowadzane są z reguły raz na kwartał. I nie ma takiej zależności, że na koniec roku nie będzie żadnej dotacji. Będzie, może być ich trochę mniej, bo rzeczywiście w przypadku tych dwóch pierwszych Urząd Pracy i PFRON z reguły w pierwszych trzech, czterech miesiącach jest ich wysyp. No ale później też występują, tylko troszkę rzadziej. Więc trzymaj rękę na pulsie i obserwuj mój profil.